Everything's fine, man? Zobaczcie, kochani, nasi rodacy, jak dobrze z tego, co rozumiem, ufundowali ten budynek tutaj dla społeczności tego miasteczka. Piękny gest. Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj idziemy w dżunglę trochę połazić i być może poszukać krokodyli. Ponieważ jestem na takim fajnym, podmokłym terenie teraz. Wziąłem swoją Aiszę ze sobą dla obrony i szukam śladów krokodyli, ale na razie ich nie ma. Tak wygląda teren, w którym się poruszam teraz. Ogólnie, no, giry czarne, wiadomo, ale trzeba też bardzo uważać w takim terenie na węże i różnego rodzaju pająki. Dlatego też będę się przedzierał w miarę możliwości. Nie chcę też gdzieś wdepnąć, gdzie później nie wyjdę. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ogólnie to są tereny zalewowe. I pamiętajcie, to nadal Gambia. Przemierzamy moczary. Zobaczcie. Zobaczcie, proszę Państwa, macie całe drzewo gniazd uwitych ze słomy przez ptaki. Patrzcie, jaka bomba. Uuu. Patrzcie, kochani, jakie rozwiązania, jakie innowacje w Afryce. Z potłuczonych płytek zrobili taką ładną podłogę. Widzicie ten punkt za mną? Właśnie takie punkty to jest nasz ratunek. W takich punktach odbieramy pieniądze, ponieważ nasze karty już nie działają w tym regionie Afryki i musimy sobie przez taką jedną aplikację, co wam wcześniej pokazywałem, przelewać pieniądze i po prostu odbierać je w takich punktach, gdzie tych punktów naprawdę jest multum. Praktycznie nawet na małych wioskach macie punkcik, gdzie oni mają pełno siana w tym punkcie. Nie ma nic ogólnie tam w środku, raz wam nagram. Jest tylko gościu siedzący z telefonem i ładowarką i kur... to jest wszystko, nie? I po prostu ma hajs, wypłaca i tyle. Proste, nie? Znaleźliśmy jakąś tajemniczą wyspę, na którą teraz jedziemy. Ale droga, która nas do niej prowadzi, jest mega bombastyczna. Spójrzcie to. Przepetarda. Już jakieś dzieciaki do mnie podbiegają. Hej!
Zobaczcie, kochani, jak się kopci w Afryce. Jarają, wypalają trawy. Pełno ludzi. I to chyba raczej bym powiedział, że to nie jest ogień kontrolowany, ponieważ chyba za dużo się to jara. Ale się nie znam. Sami widzieliście, jakie były wypalone pola tutaj w Afryce. Tam widać już ogień. Słyszycie, kochani? Te odgłosy? Grubo się jara. Siema, kochani. Polska w Gambii. Tak, widzieliście te wcześniejsze akcenty na filmie. Też jestem z tego dumny, że ufundowali jakiś tam dom. Może i nie jakiś tam, nie byliśmy w środku, ale wyglądał no trochę obskurnie z, z zewnątrz. No ale liczy się gest. Zobaczcie, co oni zrobili. Kupili, ufundowali dom dla tych ludzi. Super rzecz. Pochwalam takie coś. Dzisiejsze miejsce to oto. Tu będziemy spali. Miałem wam nagrać, jak to wygląda w tym pomieszczeniu. Zobaczcie. Tylko biurko i nic więcej. Kobieta teraz poszła po pieniądze obok <laughs> do takiego samego punktu, bo po prostu nie mieli.
No tooñude Jankota man santa ñu follow. Ha J A G I E L S H I.
Also process that we uh, we are eradicated from us. Um, so, so that's a problem there.
Do you think this movement will get even bigger with time and that unrest will worsen?
It's perfectly possible.
Co do ostatniego wideo, e, śladów krokodyli nie znalazłem. E, wczoraj, os- wczoraj? No wczoraj widziałem legwany ogólnie, no ale czekamy na takie boom, bo jedziemy teraz do Senegalu, będziemy jechać przez Park Narodowy i tam być może nawet i hipopotamy spotkamy. Zobaczymy, może coś wam nagramy. Pokażę wam tą restaurację, w której ładujemy teraz baterię. Patrzcie to, obskurnie trochę, ale chuj. Tutaj, proszę Państwa, stoły, suficik, telewizorek, który widzieliście wcześniej, który oglądamy. Tutaj jego chata też zamknięta na kłódkę. Tu pan Jackie Jackson.
Jackie Jackson, co obgryza pazury.
Tam jakieś też śmieszne domki. No i pokażę wam dalej te domki. Tutaj, tutaj. Oprowadzimy was trochę. Zobaczymy, co to ogólnie jest, bo sam nawet nie wiem. Zobaczcie. Jest tu piętnaście pokoi, z tego co wiemy. E, kilku Polaków było przed nami. Jakieś wyjście.
Gościu poszedł się modlić ogólnie, nie? No ale, no jego obowiązki. Wszystkie pokoje pozamykane, ale z kluczem. Ogólnie spoko. I ta nadzieja, gdy otwierasz lodówkę, myślisz, że tam coś zimnego do picia jest, nie? A tu w lodówce ciuchy, nie? <laughs> To są nasi nowi znajomi z Hiszpanii, hej.
I think
Zobaczcie, czym oni przyjechali. I we dwójkę jadą aż do Indii. Przepięknie.
Ja myślałem, że oni dwa motory mają.
Znajdujemy się pod lokalnym marketem. Właśnie Grzesiu wszedł, kurwa, coś tam kupić. A ja czekam na niego z rowerami. Jedziemy na miejscówę. Znowu tą samą, co wczoraj byliśmy. I nie będziemy zmieniać nic. Zostawiamy e, ten czas dla siebie dzisiaj. I e, zostajemy jeszcze dwa dni w Gambii, ponieważ no bardzo nam się spodobało ze względu, że jest tanio i że jest fajnie. A później ruszamy po nowym roku na wyzwanie Gwinea. Zachciało się wycieczek po Afryce. Patrzcie to, krzaczki przejechaliśmy, nie? Patrzcie, jak to jest wbite głęboko. Haha. I tak samo całe giry już poharatane, nie? A to było tylko takimi krzaczkami. O, o, boli, boli. Wyjmujemy. No widzicie? Czekajcie. Sorry za nie taki profesjonalizm. Widać w ogóle to takie igły. Wszędzie się powbijały. Hmm. Cholera, mam nadzieję, bo nie mam nic do dezynfekcji. Ha, ha, ha. No, teraz jesteśmy na naszej miejscówie. Zobaczcie, tam nasza jeszcze butelka została. Tak to wygląda. Cyk. No, rozbijamy namioty, zostajemy tu do jutra. Jeszcze dwa dni nam zostały do tego, żeby opuścić Gambię. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale raczej wcześniej tego nie zrobimy, bo jest to raczej niemożliwe. To się dogadali. Jacku Jackson poszedł rozstawić namiot tam, gdzie ja, ponieważ wybrałem miejsce, <laughs> gdzie nie będzie ani księżyca widać, ani słońca jutro rano. No i długo będzie cień, mam nadzieję, z moich spostrzeżeń. Tam już towar na jajecznicę, tam w kalimacie wokół, jak widzicie, no nie chce mi się pokazywać z góry. E, gotuje się wywar. No i takie życie nasze, no, wiecie, no. Nie lubimy, jak jest łatwo.
Witajcie kochani, dzisiaj jest trzydziestego grudzień, dzień przed Sylwestrem, a my znowu wróciliśmy na tą śmieszną wyspę, ponieważ drugi dzień spaliśmy sobie tam w krzakach, jak widzieliście. No i pokażę wam na screenie tutaj, co to za wyspa jest. Jan Jan Berś, czy coś takiego, nie wiem, czy nawet dobrze to wypowiadam. No i plan jest taki, że zrobimy sobie zakupy, no i znajdziemy znowu spokojną miejscówę gdzieś w okolicach dziesięciu kilometrów stąd. Nie spieszymy się na razie nigdzie. Zostajemy jednak tutaj na Sylwestra w Gambii. Do granicy mamy około siedemdziesiąt pięć kilometrów. Jest to pierwsza granica z Senegalem, ale my jedziemy trochę dalej. To będzie sto dwadzieścia pięć kilometrów do granicy, dokładnie do tej granicy, co tutaj wam pokazuję. Dalszy plan na wycieczkę jest taki, że pokonamy kawałek Senegalu przez Park Narodowy, który też wam tu się wyświetli. Nie wiem, ile nam to zajmie dokładnie, jest trochę kilometrów, a później jedziemy do Gwinei, więc na pewno w Gwi-, Gwinei będziemy po nowym roku. No i tam może być wielki problem z internetem i może być cisza niestety, ponieważ jest to kraj militarny, w którym od chcenia czy nie od chcenia po prostu wyłączają internet, jak są jakieś ważniejsze wydarzenia, czyli wybory albo coś, albo po prostu tego internetu nie ma. Dopiero jak dojedziemy na miejscu, dowiemy się, jak to będzie wyglądać, czy w ogóle będzie tak bez kontaktu, czy jednak ten kontakt będzie. Muszę poczytać o tej walucie, która tam jest. Też nie jestem w stanie wam na razie tego powiedzieć, a waluta dokładnie to jest to. Jaki będzie przelicznik. E, ogólnie wczoraj spotkaliś-, spotkaliśmy Hiszpanów, dwójkę, parę, która podróżuje na motorze. E, jadą do Indii też przez całą Afrykę dookoła i oni złożyli, e, no, wniosek o wizę i czekali trzy dni bez odpowiedzi, więc nie wiem, jak będzie to w naszym wydaniu i czy w ogóle tą wizę dostaniemy, ponieważ e, czasami tutaj w Afryce jest tak, że mimo wszystko, że zapłaci się pieniądze za wizę, to jest wniosek, za wniosek o wizę, to można tej wizy nie dostać i po prostu pieniądze się traci. No mam nadzieję, że w naszym przypadku czegoś takiego nie będzie i że przy, pójdzie to wszystko gładko. No trzymajcie kciuki, nie? A tu sprzedają ciuchy, nie? Na ulicy. I takie miasteczko.
Chwilę ładujemy baterię i uciekamy. Jest znowu tak gorąco. Zobaczcie sobie tą pogodę, tutaj się wyświetli. Masakra, ej. I tak ciężko nam przejechać nawet trzydzieści kilometrów, nie? Bo co jakiś punkt, co jakiś sklep zatrzymujemy się, żeby się napić. Wodę, którą wieziemy, normalnie jest tak gorąca, że brakuje chwila, żeby sobie tą wodę zagotować, nie? No co, takim też by dojechał, nie? <laughs> Po prostu se przy, przyjechał wyrzucić śmieci gościu. W tle zachód słońca, zapraszam. <laughs> Afryka dzika, nie? Przykre to jest naprawdę. A to nasza miejscowa dzisiaj. Już jeden namiot rozłożony, tam w tle jest drugi. Rowery pospinamy, tam Jacku Jackson na rybach. Jeziorko. Tu jest zaraz droga i to wysypisko śmieszne. <laughs> Pozdro. Już kiedyś wam opowiadałem o takim polu z tymi kopcami. Zobaczcie, ile tu tego jest. Pełno. Więc kochani, nadszedł czas, by się z wami pożegnać w tym starym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dzisiaj jest trzydziesty pierwszy grudzień, więc Sylwester. My, my go spędzamy przy trzydziestosiedmiostopniowym upale, tak jak sobie zobaczycie tutaj. Życzę wam, kochani, dużo siły, samozaparcia w postanowieniach noworocznych, szczególnie dużo zdrowia, więcej czasu z rodziną, mniej stresu. No i żebyście szli po swojej, nie poddawali się i żeby jak najlepiej i najszybciej wyjść z tego systemu i być wolnym człowiekiem, tak jak my powoli się czujemy, by wolnymi ludźmi, powiedzmy. No ale jeszcze trochę brakuje. No kochani, po trzech miesiącach powiem wam, jestem sam w szoku po nagrywaniu tych filmów. Ostatnio oglądałem e, nasze starsze filmy i jest mega postęp, jestem mega zadowolony, chociaż e, jeszcze parę dni temu nie byłem. No ale wszystko idzie do przodu, e, więc kochani, pomóżcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, zadawajcie, kochani, pytania, bo to nam mega pomaga, taka interakcja z wami. No i co? Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i trzymajcie się. Widzimy się w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Pozdro.